W tym krótkim filmie zobaczycie kilka nowych rzeczy, jakie kupić można już w sklepie Pepco. Są to m.in. sztuczne wiosenne kwiaty w drewnianych doniczkach, miska do serwowania w kształcie truskawki oraz porcelanowe kubeczki i ceramiczna miska z wielkanocnym zającem. Jeśli jesteś tu nowy, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami, zostaw obserwację. Dzięki temu będziesz na bieżąco z wieloma nowościami. Dziękuję za obejrzenie filmu.